A co innego miałbym robić w najcieplejszy dzień w roku, jeżeli nie grać? Zazwyczaj gram, ale dzisiaj stwierdziłem, że nagram vloga i nagram coś z drona, pojedziemy coś nagrać z dronem. Oraz mam obiektyw, dokładnie ten obiektyw, jest to 100-300 mm, czyli takim mogę mocno przybliżać. Jedyne nagranie, jakie widzieliście na kanale z tego obiektywu, to jest chyba z Baborówka, które dużo osób nie oglądało akurat i tam właśnie nagrywałem te konie z bliska, ale tam bardzo szybko one się poruszały, więc te nagrania były dość takie chaotyczne. Dzisiaj spróbuję nagrać po prostu, pokazać szamotuły, czy w taki upalny dzień jest dużo ludzi w Szamotułach ogólnie. No i przetestuję ten obiektyw teraz po prostu tak w wolniejszym tempie i będę mógł bardziej przybliżyć. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. No to pakuję się i widzimy się na mieście. A jeszcze bym zapomniał, dzisiaj jest 36 stopni, dlatego warto wziąć wodę. Znaczy, taka nie wystarczy, warto wziąć większą wodę. Jestem w pierwszej z trzech miejscówek, za mną jest tutaj boisko, przede mną jest tutaj plac zabaw, nie ma ani jednej żywej duszy, nikogo totalnie nie ma po prostu. No cóż, przyjechałem tutaj głównie, żeby nagrać też dronem, bo wiecie, boiska są takie fajne od góry widoczne, więc sobie po prostu się położę na środku i polecę dronem do góry. Dobra, już polatałem dronem, teraz widzicie jakieś pewnie ujęcia. Niestety one są niskiej jakości, ponieważ zapomniałem karty pamięci. Po prostu jakieś pechowo, jak ostatnio nagrywałem, właśnie ten Urbex chyba, no to niestety tam się jedno nagranie po prostu zepsuło już z tego drona, z karty pamięci, bo wyłączyłem go nie zapisując nagrania, a teraz w ogóle wiatr mocno wieje dzisiaj, znaczy teraz zaczął mocno wiatr w ogóle wiać, to spoko dla ochłody, nie spoko dla drona, dlatego ten lot był taki chaotyczny, ale przynajmniej widzieliście, o co mi chodziło mniej więcej. A no dzisiaj właśnie zapomniałem karty pamięci do drona z powrotem włożyć, kurde, więc macie 720p, bo to jest bezpośrednio z telefonu nagrywane niestety. No i co? Lecę do kolejnej miejscówki. Tutaj jeszcze z ciekawostek, za mną ta droga tutaj, tędy biegłem na tym biegu, na tych 5 kilometrach. Jestem właśnie na rynku, powiem wam tak, no tu ostatnio byłem też, nie? Nic się od tego czasu nie zmieniło totalnie, ale ludzi nie ma, totalnie nikogo nie ma, tylko auta przejeżdżają. Chciałem tutaj właśnie potestować obiektyw, ten, który wziąłem ze sobą, właśnie na ludziach, którzy się poruszają dość wolno. Nie ma nikogo, totalnie nikt. Tam tylko przy lodach ktoś stoi, jakaś jedna, dwie osoby, ale tam to nagrywać ich nie będę. No powiem tak, jestem troszkę zawiedziony, został mi tylko park, a potem nie wiem, coś będę musiał wykombinować, żeby ten obiektyw wam pokazać, jak on działa. Tu nawet dronem nie mogę polatać, zresztą nie będę latał, bo nie mam karty pamięci. A niska jakość nie jest fajna, a no i tutaj też się strefa zaczyna, gdzie nie można latać. Więc w Szamotułach słabo się lata dronem ogólnie. A jednak udało mi się troszeczkę nagrać, łapcie to.
Jestem już w ostatnim miejscu, tutaj faktycznie są jacyś ludzie, aczkolwiek jest jeden problem. Jest masa drzew. No co, więc spróbuję coś sobie nagrać. A z takich ciekawostek, tutaj w tym miejscu, gdzie jestem, tu jest za mną ta baszta Halszki. Tutaj był jeden z ostatnich odcinków również, tutaj był ten UFO. No, ponagrywałem. Nawet tam, jak w ogóle jakieś wesołe miasteczko mini jest coś takiego. Tam jak nagrywałem, to pan podszedł się spytał, co ja robię, czy jakiś reportaż, czy coś. Powiedziałem, że sobie testuję obiektyw. No bo testuję obiektyw, nie powiem mu, że jestem youtuberem, bo jak to zabrzmi. I był pod wrażeniem, jak mocno mogę przybliżać.
A na kampera jedzie na tego?
Ładnie, ładnie. Ładnie blisko przybliżenie.
W sensie gdzie?
Ten biały ten.
Tamten biały kamper.
Aha. Zobacz.
O.
Ja cię.
Rejestrację nawet widać.
Jak czyściutko, <laughs> fajnie.
To wydaje mi się, że tutaj jest tego miejsca na tyle. Trzecie miejsce w końcu okazało się jakieś odpowiednie, w końcu coś się udało fajnego nagrać. Może coś jeszcze nagram. Okej, pojedziemy nagrywać więzienie. <laughs> Zobaczymy, co tam się stanie. A tutaj woda, pamiętajcie, wziąłem jednak mniejszą, bo się chciałem zabrać w jeden plecaczek, a większa się już nie mieściła, więc niestety taka, ale też wystarczająca jest.
Ach, byłem spragniony. Dobra, lecimy do więzienia. Jestem już w ostatniej miejscówce, takiej niespodziance. Więzienie. Za mną jest więzienie. Niestety słabo je dosyć widać, więc nie wiem, czy to będzie jakoś fajnie widoczne na aparacie, ale jest więzienie. W ogóle po drodze, jak jechałem w parku, to tam funkcjonariuszy policji spotkałem, musiałem zwolnić do 5 na godzinę, <laughs> żeby w razie czego nie mieli problemu. Taka ciekawostka. Dobra, zobaczymy, co tutaj się uda nagrać. A, zapomniałbym, jeszcze jest jedna ciekawostka. W tym miejscu, gdzie jestem teraz, o tutaj, tutaj nagrywany był teledysk do mojej Hot 16. Taka nawet połowa teledysku tu była nagrywana. Możecie tutaj sobie wejść i zobaczyć teledysk. I to by było na tyle. Wydaje mi się, że odcinek taki bardzo luźny. Pojeździłem sobie w najcieplejszy dzień w tym roku. Aktualnie jaki jest, bo może jeszcze będzie cieplejszy. Ale tak go właśnie spędziłem. Normalnie go spędzam przed komputerem, tak jak widzieliście na początku, ale dzisiaj stwierdziłem, że się dla was poświęcę i wyjdę na dwór. Wyszedłem w końcu z mojej nory. Dobra, to co, widzimy się w jakimś kolejnym vlogu. Ja się z wami żegnam. Pa, pa.